Dziękuję bardzo za zaproszenie. Momencik. Dziękuję za, prof- dziękuję za profesjonalne, profesjonalną organizację tego spotkania. Jestem zaszczycony, że mogę, mogę się wypowiedzieć. Niestety ja nie jestem zbyt dobrym mówcą, <laughs> lepiej się czuję w polemice, zwłaszcza ostrej w polemice, dlatego chciałbym zapytać, bo to mi, by mi pomogło, czy na sali jest jakiś socjalista może. No, tego się spodziewałem, że nie będzie, bo nawet jakby tu przyszedł jakiś socjalista, to po, po wystąpieniu choćby pana Malusiuka by przestał być socjalistą, a przynajmniej bałby się, przynajmniej bałby się do tego przyznać, prawda? Natomiast mimo wszystko spróbuję, spróbuję coś powiedzieć i zacznę od tego, że z mojej perspektywy na naszych oczach powstaje no, taka nowoczesna komuna, prawda? Bo kiedyś y, była jedna państwowa telewizja, teraz mamy kilka telewizji, ale koncesjonowanych. Różnica subtelna, ale niewielka, bo jakby zbrodnia na umysłach y, ludzi trwa codziennie y, bez problemu. Kiedyś rozdawano darmowe mieszkania, dzisiaj chce się rozdawać darmowe prezerwatywy. Kiedyś rozdawano kartki na mięso czy kartki na e, alkohol. Dzisiaj w telewizji publicznej e, z pełną aprobatą i wsparciem redaktorów telewizyjnych przedstawiciel ruchu Palikota spokojnie postuluje wprowadzenie talonów na prostytutki. E, pozostaje nam chyba tylko czekać, aż powstaną pod burdelami e, komitety kolejkowe w tej sytuacji. E, I jest bardzo silne oręże tej nowoczesnej komuny, o której mam wrażenie trochę zapominamy czasem i trochę tego oręża, tego narzędzia nie doceniamy. Bo y, tym orężem oczywiście jest aparat państwowy, aparat represji, podatki i tak dalej. To jest bardzo ważne. Natomiast drugim bardzo silnym orężem jest poprawność polityczna. Y, weźmy przykład. Na, po, po korytarzach sejmowych chodzi pan poseł, dwumetrowy mas- masywny poseł, który przebrał się w sukienkę i twierdzi, że jest kobietą. I w momencie, kiedy człowiek o bądź co bądź rozsądnych poglądach, pan poseł Wipler, który wywodzi się z naszego środowiska, ale teraz jest w PiSie, kiedy odważył się na Twitterze napisać tak zwana pani poseł Anna Grodzka, Rozgorzała burza w mediach. Co na to pan poseł Wipler? Zupełnie poważnie, z pełną powagą, z wiarygodnie brzmiącą, z brzmiącym skruszeniem powiedział, jeżeli y, szanowna pani poseł Anna Grodzka czuje się urażona, to ja oczywiście szanowną panią poseł Grodzką przepraszam. Taki jest efekt tyranii y, poprawności politycznej. Y, pozostaje tylko czekać, aż w Sejmie na przykład jakiś poseł stwierdzi, że jest królikiem, dołoży sobie uszy do głowy, z tyłu kitkę i wszyscy w, w obawie przed ostracyzmem społecznym czy nagonką medialną zaczną mówić: panie pośle króliku, no ma pan prawo czuć się królikiem, więc panie pośle króliku, czy mógłby pan obniżyć podatki, prawda? To jest bardzo niebezpieczne. Ale jest to nadzieja dla wszystkich Napoleonów w, domu, w domach wariatów, że na przykład zmienią niedługo adres na, na wiejską. Pytanie tylko, jak długo wytrzymają z tymi wariatami, którzy już tam są, prawda? Co więcej, nowoczesna komuna wchodzi do naszego codziennego życia tylnymi drzwiami, na barkach korporacji, które niestety kojarzą się z wielkim kapitałem i zupełnie błędnie z kapitalizmem. O tym się też rzadko mówi. Ja miałem okazję pracować w firmie, którą nagle kupiła wielka korporacja i zaczęła wprowadzać swoje porządki. To, co się stało, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Na przykład podwyżki przestały być zindywidualizowane i zależy od tego, jak, kto, jak bardzo ktoś jest skuteczny. Podwyżki zaczęły być przyznawane raz na rok wszystkim pracownikom, głównie wyznaczane na podstawie tego, ile procent firma zrealizowała swojego rocznego planu. Z czym się to Państwu kojarzy? Co więcej, do tej pory w tej korporacji jest tak, że każdy pracownik ma do dyspozycji cztery dni robocze, w których zamiast pracować może iść i sadzić drzewka w ramach ochrony przyrody. I informuję o tym takie ogłoszenie elektroniczne ze zdjęciem uśmiechniętych twarzy z łopatami. Jest też sugestia, żeby wysyłać zdjęcia z tego ratowania przyrody do działu kadr. To się dzieje w korporacjach, w wielkim kapitale. Zresztą kolega z korporacji informatycznej opowiadał, jak jego oddział rzeczywiście zorganizował całą grupą kilkudziesięciu dorosłych specjalistów I T. Proszę sobie to wyobrazić. Poszło <laughs> na sprzątanie świata i oczyszczało brzeg rzeki. Co, co więcej, pod, robiło to pod eskortą Straży Miejskiej. A my tu mówimy, że Straż Miejska jest niepotrzebna. I w innej jeszcze korporacji, to nie chcę podawać nazw, ale jest to korporacja, z której usług i produktów korzystają Państwo codziennie. Zakazano nagle, amerykańska korporacja, amerykańska korporacja, zakazano nagle używania czajników elektrycznych, bo to jest niebezpieczne, można zalewając herbatę oblać się wrzątkiem, prawda? Powstały specjalne automaty amerykańskie, W którym podstawia się kubek z zawartością, którą chcemy zalać wrzątkiem i ten automat zalewa tym wrzątkiem tą zawartość i robi to tak, że choćbym chciał się oparzyć, to nie wsadza tej ręki. Pytanie, czemu jeszcze nie zakazano w ogóle picia gorącej herbaty, prawda? Znacznie bezpieczniejsze byłoby pewnie pod kontrolą lekarza. Oczywiście pobranie, nie wiem, dawki teiny przez kroplówkę. Zresztą jeszcze jeden przykład, już taki ewidentny. W tej samej korporacji, jak się schodzi schodami, na ścianie jest napis z ilustracją: Twój przełożony trzyma się poręczy podczas schodzenia ze schodów. Weź z niego przykład. <laughs> Ja to znam. Ja takie obrazki znam z internetu, z takich reliktów P R L-u, prawda? A więc wielkie korporacje, niby w kapitalizmie, zaczynają funkcjonować jak wielkie zakłady pracy. I to nie wiadomo, czy to wielkie korporacje, bo są wmontowane w chore systemy państwowe, czy też w jakimś stopniu chore systemy państwowe teraz są wmontowane w wielkie korporacje, bo już trudno się zorientować, co jest w tej całej, w tym całym chorym układzie sił górą, prawda? My mamy o tyle dobrą sytuację, że jako naród polski, że my zapach, znamy zapach komuny. Nawet jak ja jako młody człowiek jej nie przeżyłem, to znam jej zapach. I potrafię to rozpoznać i wiem, jak to traktować. My przez lata tkwienia w takich siermiężnych absurdach, absurdach biurokratycznych nauczyliśmy się, że prawo jednak należy traktować raczej jako wroga niż przyjaciela. I często przecież z dumą, z ułańską fantazją i z dumą omijamy jakieś podatki i przepisy i mówimy o tym głośno, prawda? Oczywiście nie, nie mówimy o tym w urzędzie skarbowym. Natomiast na przykład w Niemczech jest sytuacja trochę gorsza, bo na przykład Bawarczyk bogobojny uważa niepłacenie podatków, omijanie jakichś przepisów za grzech. Pytanie tylko, co my na to możemy, prawda? I oczywiście możemy starać się wpływać jakimiś drobnymi zabiegami na kształt prawa gospodarczego na przykład. Możemy się starać tworzyć um, jakieś think tanki, stowarzyszenia, fundacje, y, starać się pracą u podstaw wpływać na to, żeby podatki były trochę niższe, żeby kolejki w urzędach były trochę krótsze, y, żeby firmę zakładało się trochę szybciej. Jednak nadal, to, to jest, o czym, to jest to, o czym pan mówił, jednak nadal jest to stawianie się w sytuacji, że jestem niewolnikiem i zabiegam o to, żeby mój pan był nieco łaskawszy. A chyba nie o to nam chodzi, bo chyba chcemy być wolnymi ludźmi, prawda?
Poza tym to jest syzyfowa praca, niestety często. Bo poprawianie systemu, poprawianie chorego systemu to jest trochę jak, <laughs> że użyję takiej absurdalnej ilustracji, ale podobno takie najlepiej są zapamiętywalne, to jest tak jakby próbować wpakować materac do skrzyni. Ten materac jest za duży na tą skrzynię. Wystaje nam tu kawałek ze skrzyni materaca, wciskamy go w jednym rogu, ale wyskakuje w drugim. Załóżmy, udaje nam się wielką pracą jakiejś fundacji ekonomicznej zlikwidować po latach tłumaczenia jedną koncesję. Ale to zwalnia czas i miejsce dla kolejnego lobbysty, a oni stoją w kolejce, żeby wprowadzić kolejną koncesję. System działa na zasadzie homeostatu, jak wahadło. Jeżeli trochę go odchylimy w jedną stronę, zaraz wróci do stanu równowagi, do stanu optymalnego rozrostu i optymalnego wyzysku. My musimy wykoleić ten system z torów, tak żeby już nigdy nie wrócił na, na swój poprzedni tor, prawda? I należy o tym pamiętać, do czego tak naprawdę dążymy. A więc co możemy robić? Oczywiście możemy brać udział w wyborach. Po co brać udział w wyborach? Oczywiście między innymi po to, by mieć szansę w nich wygrać. Ale nie należy zrażać się porażkami. Ja pierwszy raz zacząłem działać w U P R-ze w dwa tysiące piątym roku. Trochę lat minęło i nie zraziłem się. Dlaczego? Bo mm, historia demokracji zna przypadki, kiedy zdarzenia często zupełnie przypadkowe i na pewno nieprzewidywalne, wynosiły partie właśnie cierpliwie wyraziste i radykalne, wynosiły do władzy. I my mamy obowiązek jako zwolennicy wolności dawać szansę takiej sytuacji. W każdych wyborach powinniśmy startować, w każdych wyborach powinniśmy być autentycznie wyraziści i prezentować poglądy radykalne, prezentować poglądy takie, że chcemy radykalnych zmian i czekać na moment, a teraz idzie kryzys, prawda, więc być może będzie ten moment, czekać na moment, w którym ludzie będą chcieli tych radykalnych zmian. Nie chodzi o to, że wszyscy nagle zrozumieją, na czym polega wolny rynek, na czym polega konserwatywny liberalizm. Nigdy nie zrozumieją i nie powinni. Powinni się zajmować też pracą, rodziną, prawda? Nie każdy musi być politykiem. Ale chodzi o to, że w końcu poczują, że trzeba coś radykalnego i wtedy sobie przypomną o naszej partii. Ale w wyborach powinniśmy startować też z innego powodu. Każde wybory są okazją, żeby w mediach przekonać kolejne osoby i kolejne osoby zachęcić do działania. Dlatego żadne wybory nie są porażką. Żadne wybory, kiedy udało nam się powiedzieć publicznie prawdę, nie są porażką.
Oczywiście nasza działalność nie powinna sprowadzać się wyłącznie do wyborów. Jak można zaistnieć w mediach? Na to jest wiele sposobów, ale ja chciałem naciskać właśnie na to, by odważnie mówić to, czego inni boją się mówić ze względu na tyranię poprawności politycznej. Wielu ludzi będzie wdzięcznych za to, że ktoś powiedział to, co on myślał, ale nie mógł tego powiedzieć. Bał się, bo wszyscy by go wyśmiali, albo w mediach jest inaczej. I nawet jeżeli inne rzeczy będą go zniechęcały, to pomyśli, no skoro oni mówią to, co ja myślałem, tak odważnie, to może w czymś innym też mają rację. Ile, ilu z nas zostało w ten sposób właśnie przekonanych? Oczywiście mówienie takich rzeczy niesie ze sobą koszty. Wielu ludzi się obrazi, w mediach można, mogą nas obsmarować, ale nie możemy wycofywać się z odważnego języka, bo ten język zostanie wtedy zawłaszczony przez poprawność polityczną i będziemy skończeni. Skończy się to tak, że... Bo kiedyś sobie nie wyobrażałem, że będzie pani poseł Anna Grodzka chodzić po Sejmie, więc dlaczego nie miałoby się skończyć tak, że niedługo z obawy przed ostracyzmem społecznym, przed nagonką medialną będziemy jako konserwatyści całować w rękę szanowną panią Annę Grodzką. Jakie cele są tego, że mówimy coś w mediach? Po pierwsze, oczywiście dbamy o wizerunek, przy czym wizerunek partii rozsądnej, profesjonalnej, jak najbardziej racjonalnej i logicznej, ale przypominam wyrazistej i chcącej radykalnych zmian. Oczywiście celem jest edukacja, edukacja ekonomiczna i edukacja ideowa, ale celem jest też gwałtowne wyrywanie ludzi z systemowego snu. Ze snu o tym, że co prawda ten system jest trochę absurdalny, jest dziwny i często szkodliwy, ale tak musi być. Tak po prostu w świecie jest. Nie jest, możemy być wolni i ludzi trzeba wyrywać z tego snu. Oczywiście te trzy cele są tak różne, że trudno sobie wyobrazić brak konfliktów w naszych środowiskach co do metod. Ja proponuję postawić na różnorodność. Niech każdy realizuje taką metodę, w jakiej czuje się najlepiej i w jakiej jest najlepszy. To spowoduje, że będziemy autentyczni i to spowoduje, że ta różnorodność zwiększy nasze szanse, bo nie wiadomo, czy w decy- w, która z metod będzie w decydującym momencie najwłaściwsza. I na koniec tylko powiem jeszcze, żeby pamiętać, jeżeli krytykuje się kogoś, że powiedział coś, co nie, tego chyba nie wypadało powiedzieć, bo się ktoś obrazi, zrazi się. Albo to mógł powiedzieć, ale trochę, trochę nie, nie, nie aż tak ostro, trzeba było łagodnie powiedzieć. Proszę wtedy sobie przypomnieć, czy przypadkiem państwo nie zostali Wyrwani z tego systemowego snu właśnie dzięki tej bezkompromisowości, właśnie dzięki tej wyrazistości, właśnie dzięki temu, że ktoś powiedział to, czego nikt inny nie powiedział, bo nie wypadało tego powiedzieć. Bo łatwo popaść w taki mechanizm iluzji, że no, jak już jestem przekonany do naszych poglądów, to one wydają się oczywiste, no bo przecież są logiczne, merytorycznie właściwe. Więc pewnie wystarczy spokojnie wyłożyć to merytorycznie i stonowanie i wszyscy, którzy to usłyszą, będą do tego przekonani. Niestety tak nie jest. Niestety tyrania, taka psychologiczna, psychologiczno-medialna tyrania status quo działa tak, że nie wystarczy logika i merytoryka. Trzeba wzbudzić pewne emocje, trzeba uderzyć w czuły punkt. I proszę pamiętać o tym, oceniając jakby niektóre zabiegi, które stosujemy. I już zupełnie na sam koniec, wracając do wspomnianych wyborach w Rybniku, z tego co wiem, część spodziewała się więcej, więc mogła być trochę zawiedziona. Ale jeżeli zapomnimy o naszych oczekiwaniach nakręconych przed wyborami, to proszę pomyśleć, co się stało. Co dziesiąty wyborca, który przyszedł i oddał głos w demokratycznych wyborach, zagłosował na człowieka, który wprost i otwarcie mówi, że chce rozwalić ten system i umożliwić kontrrewolucję. To jest wielki sukces. To jest wielki sukces i takich sukcesów, jeszcze większych sukcesów, ale też drobnych sukcesów każdego dnia w walce o wolność wam wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.